Cześć, witajcie z tej strony Bodzio w czternastym odcinku Life is Strange True Colors. W poprzednim odcinku składający się z dwóch części Alex próbowała pocieszyć e, Ryana i tym samym też mieli drugą, mieliśmy drugą przygodę. Alex po prostu ujawnił, powiedział, że umie wyczuć emocje i Ryan chciał wiedzieć, jak tego się dowiedziała, no to powiedziała mu o swoich emocjach. A w dzisiejszym odcinku co się wydarzy? Zaraz się przekonamy. Nie przedłużając, ruszajmy w przygodę z Alex. Let's go! To jest rozdział drugi tej gry. Więc no już mamy rozdział pierwszy mam zrobiony. Zobaczmy, co się wydarzy tutaj. Ale na początek, zanim przejdziemy, co ma, sprawdźmy, co musi Alex zrobić. Jakie zadania. Okej. Jest późno wieczorem.
This one's for you, Gabe. I miss you.
Wszyscy tęsknią za Gabe'em.
How do I say I love you the day I let you go? How do I change all of the pain into the joy? I won't hold on to this place without you.
I didn't speak this morning. I couldn't. Hearing everyone talk about him, about the life he had here with all of you, I lost the chance to have that. But even though I only had one day with him, he changed my life. I said I didn't know if I belonged here. He told me that home isn't something you find. It's something you build.
I won't hold on to this place Without you. I will let you fly. I will say goodbye.
I love you, Gabe.
Na pożegnanie z Gabe'em puścili przepiękny e, lampion w górę.
How do I say miss all the ways you made me smile? How do I show you that I'll survive all of these trials?
Wszyscy czują radość. Od każdego są radośni. Nikt nie jest smutny.
I won't hold on to this place without you.
Oprócz niej. Ciekawe. Wszyscy radośni, ale nie ona.
I will let you fly. I will say goodbye.
No i to koniec? Kurczę. No to mamy podsumowanie rozdziału drugiego. Okej. Mm. Alex uspokaja Maka po, po ataku paniki. Alex, Lenore o tym, co się stało. E, Okej. Co drugie było? Wyświetl strategii znajomych. Żadnych. Aha, nie mogę, no bo nie mam znajomych. Dobra. Czyli pomogła smutnemu gościowi. Smutnemu gościowi? Nie wiem. Żeby to coś takiego było. Yy... Hmm. No dobra. Mamy takie podsumowanie. Yy, przejdźmy sobie do menu główne. Więc tak się kończy właśnie rozdział yy, ten. Rozdział drugi się właśnie zakończył z pożegnaniem yy, Gabe'a na moście. Więc tak to właśnie wygląda. Więc ja już was zapraszam bardzo, bardzo serdecznie na trzeci rozdział Life is Strange True Colors w odcinku piętnastym. Więc do zobaczenia. Cześć, pa pa.